Za nami kolejny tydzień stycznia, który jest kontynuacją boomu związanego oczywiście ze sztuczną inteligencją. Na naszym kanale ostatnio pojawiło się kilka ciekawych nagrań, między innymi z Marcinem Tuszkiewiczem właśnie w temacie sztucznej inteligencji. My natomiast zastanawiamy się, jak daleko ta sztuczna inteligencja rynki finansowe może wywieść do góry. Daj znać w komentarzu, jakie są Twoje oczekiwania, no bo to, co się dzieje oczywiście, to jest głównie efekt spółek technologicznych notowanych na amerykańskich parkietach. Indeks Nasdaq nowy rekord, indeks S&P 500 również ten rekord w ubiegłym tygodniu poprawił i sprawdziło się to, o czym mówiłem, że według mojej oceny co najmniej do końca stycznia to nowe ATH powinno się pojawić. A Ty w komentarzu wyraź swoją opinię, czy tutaj rzeczywiście możemy się spodziewać krachu, czy tak jak w przypadku efektu stycznia, tak i w 2024 roku będziemy mogli spać spokojnie, bo jaki styczeń, taki cały rok. Wskakujemy do platformy Xstation i oczywiście nasze oczy ujrzą Nasdaqa, bo te świece rzeczywiście wymagają, chociaż może nie chwili zadumy, ale co najmniej przybicia sobie piątki, jeżeli inwestujesz. Nawet za pomocą ETF-ów długoterminowo to nie musi być od razu spekulacja, ale te dwie świece, czwartkowa i świeca piątkowa, no pokazują, co jest w gazie. No i oczywiście możemy sobie tutaj wskoczyć na tą spółkę, która jest takim reprezentantem tego boomu związanego ze sztuczną inteligencją i mamy Nvidię, która notowana jest prawie już po 600 dolców, a tutaj my mówiliśmy o tym, że ewentualnie to uzupełnienie luki cenowej powstałej po wynikach mogłoby mieć miejsce. No i wiemy, że ten scenariusz na ten moment scenariuszem realnym nie jest. Ciekaw jestem, jak wypadać będą wyniki w szczególności za czwarty kwartał ubiegłego roku, no i za ten pierwszy kwartał 2024 roku. Natomiast widać, że ten kapitał napływa i chce napływać. No i patrząc już po tym, jak kształtuje się ta ściana wznosząca, bo to jest ściana wznosząca, no to możemy mówić już o boomie, bo tak jak w przypadku Nasdaqa mówiliśmy nieśmiało o tym, że moment, kiedy światło dzienne ujrzał ChatGPT, to był moment, kiedy możemy powiedzieć, że ten etap pierwszy boomu sztucznej inteligencji czy hossy AI miał miejsce, no tak teraz to przyspieszenie jest aż nadto widoczne. I oczywiście powodzenia dla wszystkich shortujących, bo jest to no niezwykle ryzykowne i trudne zadanie szukanie krótkich pozycji, chociaż trzeba też dodać, że ostatnie 5 sesji handlowych, jeżeli handlujesz intradayowo typowo, no nie było łatwymi sesjami, więc chylę czoła, jeżeli udało Ci się z tych sesji wyciągnąć jakiś kapitał dla siebie. Natomiast widzimy też tutaj w przypadku indeksu S&P 500, jak ładnie z tego trójkącika zwyżkującego my się tutaj wybijamy i wędrujemy w górę. Sytuacja wygląda na ten moment oczywiście niezwykle, niezwykle byczo. Podrzucam link w przypiętym komentarzu do webinaru w poniedziałek o godzinie 20. Będę miał przyjemność poprowadzić webinar dla brokera Swissquote, ale przede wszystkim dla Was w temacie takich trzech fajnych trików, które dla mnie osobiście mocno wpłynęły na poprawę moich wyników, więc Was serdecznie na ten webinar zapraszam. Link jest oczywiście w opisie. No a my lecimy dalej, bo to nie jest tak, że ta hossa dotyka wszystkich wszędzie porówno, no bo gdy popatrzymy sobie na europejskie parkiety, na niemieckiego DAX-a, no to tutaj się trochę rozjechaliśmy. A jeżeli popatrzymy na WIG20, no to ten rozjazd będzie jeszcze większy. Natomiast w przypadku indeksu DAX, czyli tych 40 największych niemieckich spółek, no to sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy tutaj do czynienia z takim klinem zniżkującym, flagą, tak czy siak układem zwiastującym kontynuację tendencji poprzedzającej powstanie tej formacji, a więc tutaj powinniśmy również oczekiwać tego wybicia w górę. Pytanie, czy to już jest koniec spadków, bo w przypadku WIG-20, który oczywiście od ubiegłego października święcił bardzo ładny ruch wzrostowy, to nie jest jeszcze tak oczywiste. Poprzednie fale spadkowe, czyli te dwie fale, tutaj mieliśmy spadek na poziomie 16%, około 16%, tu mieliśmy spadek na poziomie około 15%. Teraz od wierzchołka my spadliśmy o niecałe 10% i patrząc overbalansowo, to nawet gdybyśmy zeszli sobie głębiej, czyli od wierzchołka, powędrowali z indeksem WIG20 w okolice 2080 punktów, to dalej można mówić o tym, że jesteśmy w tendencji wzrostowej, tylko znowu tej przestrzeni do tego, żeby się spadki nam pogłębiły, już wielkiej nie będzie. Jeżeli wyznaczylibyśmy sobie linię trendu, która już i tak była edytowana w tym miejscu, no ale wyznaczmy ją sobie mniej więcej w ten oto sposób, no to to nam mniej więcej właśnie w tych okolicach 2080 punktów się zbiega.
Pytanie, czy rzeczywiście tam popyt na WIG20, na spółki z WIG-20 rzeczywiście się pojawi. No a wiemy, jaki WIG20 jest. WIG20 jest taki, że bez banków tutaj nam się nie obejdzie, więc jeżeli chcemy rzeczywiście zobaczyć falę wzrostową, no to musi ten kapitał do sektora bankowego napływać. Chociaż patrząc przez pryzmat pomysłów rządowych, no to tutaj można liczyć na jakieś małe fajerwerki, jeżeli chodzi o tematy pomocowe, a to oczywiście później powoduje, że tymi beneficjentami chociażby są właśnie banki. Bardzo ciekawie wygląda sytuacja Bitcoina. Mamy oczywiście zamieszanie związane z Bitcoinem. Jutro w czasie rynkowego alertu o godzinie 19 o tym sobie porozmawiamy, czyli o pierwszych problemach z ETF-ami na Bitcoina. My natomiast popatrzymy na niego technicznie. No i technicznie mamy zaznaczony fajny poziom horyzontalny 40 160 dolarów, którego przełamanie no będzie oznaczało, że ta korekta będzie głębsza niż te korekty wcześniejsze. Dlaczego niż te korekty wcześniejsze? No bo już teraz tutaj spadliśmy o 18%, a te korekty wcześniejsze były w tym zakresie 20%, więc przełamanie tego poziomu no może oznaczać, że od listopada 2022 roku, czyli od ponad 12 miesięcy, będzie to najgłębsza procentowo przecena bitcoina, ale też na zasadzie kupuj plotki, sprzedawaj fakty, więc to wszystko w logice się nam mieści i dalej przed nami jest między innymi chociażby temat halvingu, więc te spadki tutaj po prostu dla mnie osobiście wydają się zdrowe, a ten kapitał i zainteresowanie ETF-ami pokazuje, że w moim odczuciu ta tendencja w przypadku rynku kryptowalut osiągania nowego ATH, tych najważniejszych, nie mówię tutaj o altach, jak najbardziej jest do zrealizowania i do osiągnięcia i można sobie oczywiście nanieść jeszcze jeden poziom, żeby zobaczyć, w jak fajnym miejscu się tutaj nam ta fala zakończyła. To jest miejsce, gdzie pojawiały się większe zmienności i w 2021, 2022 roku, no bo tu są te zaznaczone ładnie poziomy horyzontalne, więc fajnie, gdybyśmy się z tego poziomu nie przebili, no ale przebicie, no to jest to sygnał krótkoterminowy do spadków płynący, uwaga, z analizy technicznej, tak jest, bo analizą techniczną tutaj się zajmujemy. I popatrzmy jeszcze na złotego. Popatrzmy na złotego, dlatego że złoty w oczach wielu analityków początkiem stycznia był najmocniejszy w 2024 roku. Czyli teoretycznie dużo osób obstawia, że niżej niż okolice 3,80, czyli 3,90 w tych, w których tutaj robiliśmy ten dołek, nie będziemy w tym 2024. Ja nie jestem do końca przekonany, że tak rzeczywiście może być, chociaż styczeń przyniósł nam na razie odwilż na złotym, no ale znowu sesja piątkowa pokazuje nam delikatnie coś innego. No i to też poniekąd może być oznaką, no właśnie, nie siły polskiej waluty, ale słabości amerykańskiej waluty, dolara, a więc zarazem to wszystko, co wyceniane jest w amerykańskiej walucie, w piątek mogło święcić właśnie umocnienie, a tutaj widzimy, że ten dolar nam po prostu tą siłę oddał. No i popatrzmy na główną parę, bo tutaj te tendencje będą dla nas jaśniejsze. No i widzimy to umocnienie się euro względem amerykańskiej waluty. No i znowu my tutaj z tą korektą, w której się znajdujemy, jesteśmy w zasadzie overbalansowo tak na granicy. To znaczy pogłębienie tego poziomu, tego dołeczka, no teoretycznie powinno oznaczać, że ten kapitał z euro do dolara powinien przepływać. Pytanie, czy tak się rzeczywiście wydarzy, skoro w zasadzie od czwartego kwartału 2022 my tu się znajdujemy w konsolidacji, a więc teoretycznie w przypadku zajmowania pozycji swingowych no nie powinniśmy tego dotykać i powinniśmy poczekać na troszeczkę mocniejsze sygnały płynące nam z analizy technicznej i czekamy. Czekamy, ręce pod tyłek. Jeżeli masz dobre pozycje, to oczywiście na ten moment ja nie znajduję argumentów, dla których mielibyśmy się tych dobrych pozycji pozbywać. Trzymam kciuki za Twój handel, za kolejny inwestycyjny tydzień, a w przyszły weekend odmienione przygotowanie do handlu. Będzie to troszeczkę wyglądało inaczej, więc jeżeli masz propozycję, jak to dla Ciebie może być ciekawszym i lepszym programem, to oczywiście pisz w komentarzu. Udanych inwestycji, no i do zobaczenia na rynku.